Dzień dobry z ogrodu Matyldy. Dzisiaj witam się z Wami przy mojej najmniejszej rabatce, w której wysiałam rokietę siewną, zwana potocznie rukolą. Należy do kapustowatych, więc jej bratem jest jarmuż i brokuł. Natomiast z uwagi na jej zastosowanie w kuchni, jest składnikiem najczęściej różnych sałatek, mówimy o niej potocznie, że rukola to sałata. Jak rośnie? Wysiewamy ją z nasion. 2-3 nasiona tworzą takie, popatrzmy, małe kępki, składające się z kilkunastu liści. To, co ciekawe jest w rukoli, to kształt liścia. Jest bardzo śmieszny, taki podłużny i mocno poszarpany. Jest w całości jadalny. Rukolę jemy na surowo. Jest bardzo zdrowa, zawiera dużo witamin i składników mineralnych. To, co charakterystyczne jest w rukoli, to jej smak, taki bardzo orzechowy oraz zapach. Wy tego nie czujecie, natomiast jak ja tu na rabacie poruszam tak tą rośliną, nad całą rabatą unosi się bardzo intensywny, charakterystyczny dla rukoli zapach. Polecam wszystkim to warzywo. Do zobaczenia wkrótce.